Zostały trzy imiona. Przyniosłaś kwiaty.
Ja nie przynoszę kwiatów, ale te, które tu leżą, są dla mnie.
Zawsze byłem ciekaw, jak wyglądasz.
Znamy się przecież od lat.
Idziesz za mną krok w krok.
<laughs> Idę, idę. A ty nigdy nie obejrzałeś się za siebie. Do dziś. Dziś obejrzałeś się po raz pierwszy.
A jak to się odbędzie?
Wezmę cię za rękę i poprowadzę. W mgłę zimną i mokrą.
A dalej? Co jest dalej za mgłą?
Dalej. Dalej nie ma już nic.
Szłaś za mną krok w krok, a dopadałaś innych, których mijałem w drodze. Dlaczego? Chodziło o to, żebym został sam, prawda? Bym wreszcie zaczął się bać. Ja wyznam ci prawdę. Ja zawsze się ciebie bałem. Bałem się, że ujrzę cię idącą tuż za mną. Bałem się zawsze. Moje życie minęło w strachu. Bałem się do dziś.
Do dziś?
Tak, do dziś. Zabrałaś mi wszystko.
Dlaczego więc twoje oczy są pełne strachu, Geralcie z Rivii? Czy tak bardzo boisz się ostatniego, 14. imienia wykutego na obelisku?
Ja wiem, jakie to imię. Ty to imię kwiaty. Dla niej i dla ciebie, prawda? 14. imię wykute w kamieniu, imię, które wymawiałem w środku nocy i w blasku słońca, w upał, mróz, deszcz. Nie. Nie boję się wymówić go teraz.
Wymów je zatem.
Yennefer z Vengerbergu.
A kwiaty są dla mnie.
Skończmy z tym. Weź mnie za rękę.
Nie, nie dziś. Kiedyś tak, ale nie dziś.
Zabrałaś mi wszystko.
Nie! Ja niczego nie zabieram. Ja tylko biorę za rękę, żeby nikt wówczas nie czuł się sam. Sam we mgle. Do zobaczenia! Poszedł przez łąkę w mgłę zimną i mokrą. I poszedł przez łąkę w mgłę zimną i mokrą mgłę.
Za rękę i wzięłam, przez łąkę powiodłam, w mgłę zimną i mokrą mgłę.
Geralt.
No?
Bo... Ale to okropna tajemnica. Przysięgnij, że nic nie powiesz.
Przysięgam.
No bo... Ja jestem przeznaczona, wiesz?
Do czego?
Nie wiem, ale tak mówiła niania, opowiedz mi bajkę.
Co?
No, bajkę mi opowiedz! Jak mam spać bez bajki?
Ja nie znam się w żadnej bajki, śpi.
Nie kłam! Bo znasz, jak byłeś mały, to co? Nikt ci nie opowiadał bajek?
<laughs>
Z czego się śmiejesz?
Coś sobie przypomniałem.
No to opowiedz.
Co?
No bajkę!
Był sobie kot, zwyczajny kot, taki mały myszołowca pręgowaty. Wyruszył raz hen w ciemny las, nie pomyślał, że wpaść może w tarapaty. I choć ten las, zapewniam was, z każdym krokiem bardziej gęstniał, ani że zamiast kot nasz w zrobić zwrot, on w głąb lasu kawał czasu szedł.
No.
Co no?
No nie myśl sobie, że zasnę, zanim on dojdzie.
Oj, cicho, smarkulo.
Spotkał go lis, rudzielec lis, ktoś ty jesteś, jakie licho cię tu niesie? Ja jestem kot, odrzekł mu kot, lis go spytał, a nie boisz się sam w lesie? Za chwilę znów sam król na łów ruszy z psów i osaczników całą sforą. Ja futro mam, ty futro masz, łowcy chętnie nasze futra nam zabiorą. Każdy z nich a kochankę ma, aż zimy w naszych stronach dokuczliwe. Gdy dorwą nas, zrobią szast prast, ciepłe mufli i kołnierze dla swych dziwek.
Co to są mówki?
A lis na to: ja na to szam, na łowców mam 1286 sposobów, a ile ty, no powiedz mi, masz sposobów, żeby cało wyjść z tych?
<laughs> Jaka ładna bajka! Opowiadaj, co kot?
Aha, to kot!
No co dalej?
A kot na to: nie powiem tak, sposobów brak, kto umie mnie doradzić, czego hyc na drzewo, to uwierz mi, wystarczy, by całkowicie sprostać wszystkim mym potrzebom. Wyszerzył lis w uśmiechu zgryz, ale z ciebie straszny głupek, mój kolego. Bierz ogon swój i z lasu prój, bo tu zginiesz, jeśli łowcy cię oberwą. I nagle huk to zagrał huk i myśliwi spośród krzaków wyskoczyli. Zrozumiał plot i lis i kot, że ich dorwać mogą teraz w jednej chwili.
Ojej!
Szczerzyły kły i gończe psy, a myśliwi gotowali dubeltówki. Wśród krzyków złych obedrzeć ich na kołnierze i na czapki i na mówki. Kot jakby nic na drzewo hyc, po kociemu wśród listowiа się zanurzył, a psy hap hap i lisa cap, zanim Hyndrych swych sposobów zdążył użyć. Tymczasem kot z kory do psot wśród drzewa po kociemu się wydzierał, lecz dorwać go nie mogli, bo drzewo było tak wysokie jak cholera. I chociaż tak trafiał ich szlak, poszli z niczym pośród przekleństw gromów. Gdy minął czas, kot z drzewa zlazł i spokojnie powędrował w stronę domu.
Jaka ładna bajka. A morał?
Co to jest morał?
No. <clears throat> Dobra bajka ma morał, a zła nie.
Ta była dobra. Tedy na co mam mieć? Trzeba było, kruszynko, przed Igerny na drzewo, jak ów umny kocur. Nie dumać, jeno aby wraz na drzewo. Ot cała mądrość, przeżyć, nie dać się.